Ja, zanim jak nagranie przerwałem, kurczę, no. No tak nie można po prostu. No ale to jest nieprzewidywalne. Nie wiadomo, kiedy się tak może zdarzyć. Nic jeszcze nie wiadomo z tej komórki w ogóle. Czekaj, to są te domy jednorodzinne, tak. Brzuska. I te drzewko. Okej, dobra. Już nieważne. No, przynajmniej jest ustawiony tutaj. Tam już jest tylna część komórki. No, rozpoczęcie sezonu 2020 się zaczęło. Mam już ten pierwszy odcinek. Tylko że od strony północnej pajęczych ładowań nie zdołam sfilmować, bo budynek zasłania. Jedynie to tylko stąd bym zdołał, później już bym przerwał. Zanim jakby to odeszło. Może jakby tam jeszcze też była jakaś część i by się tam uzyskał, to bym jeszcze trochę coś nagrał. Tylko bym musiał jeszcze naładować, bo by się miało wyładować już. Jakieś ostatnie wyładowanie w sumie. O, pięknie. Gdzieś nad nami. Się chyba.
No nie, trzeba się waldowskami się podoba.
No. Przerywam na chwilę.